What? Dobra. Na piesło nie zwracamy na razie uwagi. A raczej na miejsce, gdzie był pieseł. A w ciebie rzucić.
Come on, Helena. We gotta activate this thing.
Dobra. O nie. No, to się dało się tego spodziewać. Po polsku. No. No widzicie, no. No dobra, no już. Już. Znowu ten z latareczką. Czym mam to pomóc? Chyba, że wiem. Dlatego to się nazywa lekki pancerz, że to może kogoś oślepić i wtedy może nie trafić. Albo trafić, tylko że nie w serce. Albo tak, trochę zabezpieczyć serce przed ciosem. Boom! Ha, ha, ha. Tak jak w innych częściach Resident Evil, między innymi w piątce, to tak działa. Resident Evil, tonight at Ways.
Hurry, Leon. We gotta activate this thing.
A, już normalnie ta piosenka, ten, Daughters of Darkness, chyba, of Darkness, no. Po prostu przysłoniła mi wszystkie inne piosenki. A to nie jest normalne. No. Resident Evil. No chodź. Ty łamago jedna Heleno. <coughs> Aj. Zobaczcie, granat elektryczny. Help me, help! Nie, nie mówcie mi, że jeszcze Bloodshot. Bloodshot. Shotshot. Shotshoty. Jedne. No moja siostra właśnie wychodzi. Tylko niech nie zapomnij zamknąć drzwi. No. Dobra, zamknęła. Chyba, tak, zamknęła. Za drugim razem, ale zawsze. Dobra, to teraz będzie sobie można spokojnie przejść. Tędy? No tak, no. O kurde. Ale sieczka. Ale sieczka, ale sieczka. Po prostu polubiłem ostatnio strzelanie ze strzelby. Yeah. Po tym jak zostałem ją ulepszoną. Aha. I co? Jeszcze wstałeś? No to jeszcze raz.
Oh, hell. Właśnie, I need backup. Ale ja nie chciałem od początku znaczy do końca się leczyć. Tylko kilka tabletek wziąć, a tutaj takie coś. Masz, a masz, a masz. Dobra, ale wytrwały był. Muszę mu to przyznać. Ale muszę jeszcze przeładować strzelbę. Tyle rzeczy muszę. No ale pomimo tego ulepszenia i tak mamy mało amunicji do strzelby. No dobra. Więcej. A pamiętam, w jednym odcinku miałem ponad 100 amunicji, no to też się nie mam czym chwalić. No właśnie, Helena. Się nie ma co z nimi bawić. Mhm. No i wchodzimy. Wchodzimy. Dawaj. Dobra. Aha, tu zaraz będziemy musieli skończyć, bo zaraz się będzie zapis. Na szczęście. Bo to już po mojemu i tak za długo to trwa. A właśnie miałem ten. No właśnie wątpliwości co do tego, czy to, że mam dalej grać na normalnym, czy sobie zmienić na przykład na amator. Ale nie, dobra, na normalnym nie jest aż tak trudno. Spokojnie. Tylko sobie pozbierać fanty jeszcze, bo zanim tam idziemy tam za nim. Dawaj, Helena! Już! No już! Helena! Kuku. Ja przez ciebie normalnie zaraz zginę. Jeszcze się za mikrofon chwyciłem. 26 minut, no nie za długo. Na szczęście się udało. Że tu już się będzie zapisywać, bo nie sądzę. Tak, zapisywanie.
No. Jak było zapisywanie, no to widzicie. Musimy już kończyć odcinek. No więc cześć, trzymajcie się do następnych odcinków. Wbijajcie na moją stronę, do której podałem wam link w odcinku z cmentarzem. I cześć. I cześć.